Siemano widzowie, z tej strony Selerek. Dzisiaj sobie zagramy w Minecraft. Zagrałem sobie na survivalu. Ty, tutaj gdzieś musi być wioska. Wioska. Tu jest Pumpkins. Pójdźmy w tamtą stronę, może tam będzie wioska. Od razu szukamy wioski. To jest pierwsze, co robię po wejściu na serwer. Dajcie znaka w komentarzu, czy wy też tak robicie. Nie wiem, może gdzieś za górką. Wejdziemy na górkę, to się sprawdzi. Niebieski kwiat i kolce, niebieskie kwiat i kolce tu stoi. Siema osioł. Gdzieś może wioska? Bo tutaj... Zaraz, zaraz, zaraz. Ile tych pumpkinów ma tu być? To jakoś prowadzi do wioski, czy co to ma być? Tam jeszcze żółte kwiaty są. No zaraz drewno zbieram. Siema, kuń. Daj się oswoić. Oswoił się! Mój kunik. Rafcio jesteś. Od dzisiaj się nazywasz Rafcio. Chodź, Rafcio. Rafcio już mnie nie lubi. Patrzcie, jacy przyjaciele są okrutni. Miał kał kał. Ni hao. Kurde, ja już jedzenie straciłem. Kurczaczki zaraz będzie do was polowanie. Idziemy sobie zebrać drewno. Dobra, zacznijmy normalnie może grać, co?
Ten kilof, ten mieczyk i na siekierka. Ja sobie to będę tak. Co tak? Koniec. Co? A, to jest bruk, to nie, to sorry, już pomyliłem. Tylko jeszcze na szybko te. Węgiel. Na Śląsku jesteśmy. Typowa praca na Śląsku. Ech. Dobra. Typowa praca na Śląsku, be like. O no nie! Nie lubię takiego czegoś. Ja się będę tu wkopywał godzinę. Bo ja mam tak, że muszę, jak już coś kopię, to to już muszę wykopać. Na szczęście tego za dużo tu nie jest. Aha. Nie, wełną się nie podsadzę, bo jeszcze tylko trzech mi brakuje. Co? Trzech? Dobra.
Idziemy tam, gdzie były owce. Wiem, dzisiaj zamieszkamy w kopalni. Co? Nie mamy stroju. Ale co się może stać w kopalni? Nic nam się nie stanie przecież w kopalni. O ile się nie mylę. Dobra, krowy, dajcie mi skórę. Gdzie jest druga krowa? O, sheep. Owce. A, nie to wełna. O! Dzień dobry. Pół. Nie ma tu więcej krówek? Naprawdę? Tyle tu owiec, a krów? Nie ma. Tam były gdzieś krowy. <clears throat> Zrobimy serię z Minecrafta. Kurde, jakie to długie. <gasps> Uff. Czy ja to widziałem? Dobra, nie patrzę mu się w oczy, wychodzę stąd, sorry. Wszedłem nie na swój teren, tak, Hubert? Nie ten dom, pomyliłeś domy. Jeszcze może gdzieś żelazo? Nie, ale widzę tam pająka. Także tam nie schodzę ani tu, ani tam. To jest fajny cave'ik, potem sobie tu wejdę. Dobra. Tu jest żelazo, ja głupi tam szukam. Dobra, głupi to musi przypalić ten. Co przypalić? Przepalić sobie mincho. Wziąć sobie kilof i wziąć sobie lepszy mecz. Okidoki.
Czas na Minecraft! Lolololo, bo niech to już się przepala w sumie, bo już się noc powoli robi. Dobra, ja zaraz będę tworzył sobie łóżko. Lolololo, bo czy chicken. Stay, chicken jest, tasty hell. Mama name, gonna bell. Jest just tak. Super spice. Kurde, jestem jakiś, nie wiem. Nie z Polski. Polacy by tak nie zrobili. Tu sobie zrobię tymczasową bazę. Dawaj mnie łóżko. I idziemy już spaćku. Dobra. To już 20 minut nagrania minęło? 10. Jakim cudem? Co? A, mniejsza. Dobra. Teraz czas na żelazo. Dobra, jem sobie steka. Bo tak chcę. Dobra. Jeden stek póki co mi wystarczy. Nie. Kto powiedział, że ja chcę kurde guzik? <gasps> Zły kilo. Wolniej się rąbie. Co rąbię? Jak rąbię? Kopię. Ja nie ze Śląska po prostu. Chwila, ja tam mam bazę. Ja po prostu kupię tutaj. Daj człowiekowi coś w końcu normalnego wykopać. A nie ciągle ten diamenty, diamenty i diamenty. Tam słyszałem lawę. Uwaga. Dobrze. Żebyśmy nie spali tylko. Dobra, póki co jest dla mnie wystarczająco. Jak tam coś będzie, to ja tam nie wchodzę.
Zaraz będziemy musieli głębiej wchodzić, dlatego teraz już sobie biorę na jedzonko. Dobra. I czas to zrąbać troszeczkę drewna. Czemu się cały czas utrzymuję na 3 HP? O, patyk. Daj patyk, akurat patyk się przyda. Puf! Kurde, myślałem, że już się ten... I teraz. To jest dźwięk grozy. Zniszczyła mi się. Do cave'u schodzimy? Jak zrobię live'a z Minecrafta, to może zejdziemy sobie, bo już wtedy będziecie mi mówić, co mam zrobić. Nie lubię tego. Kurde! Co się stało? Ja tak nie lubię. Ja nie chciał. Ja nie wiedział. Dawaj mi żrć. Muszę być bardziej ostrożny. Te, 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 tu, tu, tu. Tutti frutti tralalelo. Tralala. Jestem nie z tej ziemi? Tak. Truli To lecina. Ja się utrzymuję na dwóch serduszkach, jakby mnie to tam wystarczy. Idziemy szukać jabłek. Czego nie rozumiecie? Jedno serduszko, kurde, muszę być bardziej ostrożny. Na szczęście mam blisko spawna, także ten. O, krówka! Hop, hop! Kurde, nic sobie nie wypadło. Nic z ciebie nie wypadło. Idziemy szukać jabłek. Na drzewach są jabłka? Można znaleźć jabłka? Nie wiem, to nie wiem, niepotrzebnie szukam. Mam jedną szansę. Zobaczymy, co tu jest. Przydałoby się wypływać. <laughs> O Boże! Dobrze, że tym zombie tych nie było. No kurde! Na szczęście się blisko odradzam. Ale co to miało być? Ja tego nie lubię. Idę se pójdę. Czy ja tam widzę jabłko? Apple. Dajcie mi tego levela, bo już mi się smutno zrobiło. Dobra, jest mój level. Jest wszystko, co miałem. Tak, teraz segregator teraz robimy. Zamiast tego to tu, to tu. To nie jest potrzebne, to jest. To jest bardziej potrzebne, to nie jest potrzebne. To może być potrzebne. O. No. No to teraz można, o. Zejść za chwilę do kopalni. Tylko trzy mam. Ogórek! Zostaw mnie, ogórku. Ogórek, zostaw mnie. Ogórek, nie lubię cię! Uciekaj stąd. S.
Ty, bo ja węgiel ten. O, węgiel. Idealnie będzie na pochodni. Dobra. Pochodnie. 16 pochodni. No to idealnie. No to akurat jest słabo, co to. Jakby to jest ten Bedrock Edition. Na live do tego bedrocka podam ten IP. IP serwer. Nie mogę, nic z nich nie wypada. Co ze świniaki. Nie chcą się ze mną podzielić. <sighs> Jednak mi zero brakuje. Jeszcze trzy. I będę miał buty w tą stronę. Wydaje mi się, że jednak w inną stronę. Ten cave jest jakiś dziwny. O, jednak w żadną stronę. Ja nie chcę w ogóle. Ja nie chciał! Ja nie wiedział. Kurde. Trafił mnie jakimś cudem. Ja nie chciał, ja nie wiedział, tak? Ja już stary jestem, ja nie wiedział. Co? Ja stary? 10 lat dopiero. Dobra, widzowie, koniec tego odcinka już. Widzimy się w następnym odcinku. Kurde. Widzimy się w następnym odcinku. No i co? Pa, pa.